Hello! Kolejna historia z książki ósmej, czyli Sergio's Lucky Day, na polskie Szczęśliwy Dzień Sergiego. Zaczynajmy. Sergio pracuje jako architekt i jest jednym z najlepszych pracowników. Chodzi on z Violet, jego dziewczyną, choć wciąż myśli o Sofii, z którą chodził do liceum. Właśnie dostaje awans i wszyscy są zaproszeni na uroczystą kolację. Sergio wcale nie jest zadowolony z tego awansu. Dostaje niedużo pieniędzy więcej za kilka godzin pracy więcej. Jest ciągle poddenerwowany i ogólnie. Pewnego dnia wracał samochodem do domu i padał deszcz, więc lekko zalało mu dokumenty. Jego samochód padł pośrodku niczego. Sergio wyszedł szukać stacji i potknął się o kosz na śmieci. W środku była około 40-centymetrowa figurka przedstawiającego małego chłopczyka w czapce z balonem w ręce. W drugiej ręce trzymał tabliczkę z napisem Jestem Lucky Boy. Tak, to jest historia o Balloon Boyu. Sergio porozmawiał z figurką, która można powiedzieć, że odpowiadała. Poszedł na stację i ktoś zapytał się Sergia, czy chce kupić kupon do loterii. I wtedy Lucky Boy powiedział Sergiemu, aby wziął. Los był tym szczęśliwym i Sergio wygrał 600 tysięcy. Za radą Lucky Boya brzmiącą zasługujesz na najlepsze, kupił sobie auto. Zostało ono skradzione na następny dzień, ale no. Kupił sobie drugie. Zapomniał kupić coś swojej dziewczynie, więc ta była zdenerwowana. Sergio zerwał z nią, bo nie był z nią szczęśliwy. Za radą Lucky Boya założył własną firmę i zaczął umawiać się z Claire, która mu pomagała. Przedstawił ją swoim rodzicom, tylko po to, aby tata pożyczył mu jeszcze trochę pieniędzy na rozkręcenie biznesu. Wracając, zerwał ze swoją dziewczyną, która chciała wyrzucić Lucky Boya przez okno, ale Sergio skręcił i złapał go. Mężczyzna wciąż myślał o Sofii. Okazało się, że ma być spotkanie klasowe, takie po latach, i Sofia miała tam być. Sergio zapytał Lucky Boya, jak ma się pozbyć swoich wielkich uszu. Figurka odpowiedziała, żeby się ich pozbyć. To nie był za dobry plan. Co z innymi niedoskonałościami jak włosy, brzuch, powieki, czoło? Odpowiedź była ta sama. Sergio zawsze słuchał porad Lucky Boya i był szczęśliwy, ale czy teraz ma go posłuchać? Złapał nożyczki, nóż i to, co było mu potrzebne, i poszedł na imprezę. Wszedł wejściem i wszyscy zaczęli krzyczeć. Lucky Boy się śmiał. Sergio nic nie rozumiał. Widział pod sobą dużą plamę krwi i mięsa, ale nie wiedział, że to jego. Zapytał wesoły, gdzie jest Sophie? Tak się skończyło, więc no. Ciekawostka dnia. Miejsce dla jeszcze jednej. Tam były Miniriny, czyli jedne z bardziej hejtowanych postaci, a historia była super. Balloon Boy też jest hejtowany i historia do dupy. Mi się nie podobała, bardzo nudna była do czytania w sumie. Ogólnie mało jest nudnych, ale ta się do nich zalicza. Następna historia to What We Found, czyli co znaleźliśmy. Bardziej pasowałaby tu historia The Real Jake, bo książka o pechu, no i by pasowało. Wtedy też każda historia miałaby imię głównego bohatera XD. Oceniam na mocne 4 na 10. To było dobranoc.